Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery za kilka tygodni, wiele reprezentacji już podaje swoje powołania i wiemy, jacy zawodnicy nie pojadą. Między innymi z braku kwalifikacji na Euro nie pojedzie Erling Haaland, czy także przez niepowołanie jest to Mats Hummels w świetnej formie. A w dzisiejszym odcinku zrobiłem skład największych nieobecnych na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i spróbujemy tą drużyną wygrać cały turniej w E A Sports F C dwadzieścia cztery na modzie na właśnie to Euro. A więc tak jak mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku symulujemy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery drużyną najbardziej nieobecnych, czyli na przykład Erling Haaland i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Jakbyśmy wbili znowu dwieście łapek w górę, to byłoby naprawdę świetnie. No i oczywiście wyzwanie, jeżeli zgadniesz, jaki zawodnik znajduje się na tej karcie, napisz, jak on się nazywa w komentarzu, ja przyślę ci serduszko, yy, odpowiem na komentarz, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was oczywiście do odcinka. Ale na sam początek musimy sobie wylosować grupę, w której nasz klub zacznie, nasza drużyna, reprezentacja, nie wiem jak to nazwać. Więc chwila prawdy i w jakiej grupie zaczniemy? Jest to grupa F, czyli grupa ostatnia i z tego co pamiętam to jest Portugalia, Turcja i Gruzja, więc pewnie Gruzję zamienimy, ale zobaczymy, jak tam w tej grupie oczywiście pójdzie. A więc tak, jesteśmy w naszej pierwszej symulacji, jak mówiłem, grupa F, Czechy, Portugalia oraz Turcja, no i skład, do składu trzeba przejść. Haaland, Isak, Berardi, Goretzka, Emre Can, Gnabry, Tsikiwas, Savic, Hummels, Gosens oraz Ortega, nie każdy na swojej pozycji, prawda? No ale jakoś było trzeba sobie z tym oczywiście poradzić. Do tego jeszcze mamy Glika, Kulusevskiego, Wernera, Brandta oraz Reusa. Nie ma rezerwowego bramkarza, więc to także może być dosyć zabawne w tej symulacji. Ale cóż, to skład zostawiamy. No i pierwszy mecz rozegramy z Portugalią. Jednak nie, bo wywaliło mnie do grupy. Z Portugalią, jeżeli byśmy tutaj wygrali, to naprawdę byłoby spoko. Dużo zawodników z reprezentacji Niemiec. No i w pierwszym meczu przegrywamy. Leao, Gosens oraz Gonzalo Ramos z bramką, więc u nas tylko obrońca strzela, to dużo mówi. Brandt miała także Goretzkę. No i na sam początek to nie wygląda to zbyt wyśmienicie. Ale teraz mecz z Turcją. Czesi zremisowali z Turcją, więc no tutaj jeżeli wygramy, to szanse na wyjście z grupy się zwiększają, więc Turcja kontra nasz skład. No i wygrywamy. Isak, Yazici, Berardi, Haaland oraz Ridwan, tak to się chyba czyta, nie mam zielonego pojęcia tak szczerze. Więc cóż, to pierwszą wygraną, co daje nam także trzeci punkt. No i zobaczymy, jeżeli Czesi przegrali z Portugalią, to z Czechami zagrają mecz o wyjście z grupy, a Czesi z... przegrali, więc cóż, mamy trzy punkty, jeżeli tutaj będzie remis, to na pewno z grupy wyjdziemy, więc no cóż, trzeba wierzyć na skład nieobecnych, no na Euro nie zagrają, ale może w tej symulacji się lepiej pokażą. I cztery do jednego, Berardi, Haaland, Berardi, Souček oraz Emre Can z golami, więc cóż, mamy sześć punktów w tej grupie, drużyna naprawdę mocno według mnie zaskoczyła, trzeba to przyznać. I cóż, czy drugie miejsce? Dokładnie, drugie, Portugalia dziewięć, komplet punktów, więc cóż, to z Portugalią nam nie poszło, ale Portugalia wygra z każdym, no i już wam mówię, z kim gramy w kolejnym meczu. Więc cóż, my jesteśmy tutaj jak zwykle na znanej nam wszystkim stronie, no i cóż, trzeba tutaj postawić, załóżmy, że właśnie Gruzja to jest ta pierwsza drużyna, A nie, musimy to zmienić tak, że y, to jesteśmy my, no i Czesi i Turcja no tutaj nie wychodzą. No i my zagramy z kimś z grupy E prawdopodobnie, więc tutaj no cóż, zostawiam tak jak było to w normalnej symulacji, czy coś tam tutaj pokazuje. My byśmy tutaj zagrali z drużyną, która wygra grupę D, więc grupę D, no zapewne wygra, wygra Francja, więc ten mecz zagramy z Francuzami, więc cóż, to zaraz się widzimy i zobaczymy, jak tam nam oczywiście pójdzie. No i cóż, przed nami mecz z Francją, o którym mówiłem, skład się oczywiście nie zmienia. No z Francuzami może być szczerze mówiąc ciężko. No ale cóż, to Polska wygrała, czy może skład nieobecnych także wygrywamy trzy do jednego. Erling Haaland, Saliba, Haaland oraz Isak z bramkami, no i przechodzimy dalej, więc zapowiada się kolejna naprawdę świetna historia w dzisiejszym odcinku. Więc cóż, zaraz zobaczmy, z którą drużyną zagramy następny mecz. Ale tutaj jeszcze widziałem potwierdzenie, że pewno awansowaliście, żeby nikt nie zarzucał, że znowu oszukuję. No jak widzimy, tutaj wedle naszej prowizorycznej symulacji teraz mecz z Belgią, który jest ćwierćfinałem, więc cóż, no z Belgami także powinno się udać wygrać, no ale czy tak będzie, to już zaraz teraz zobaczymy. A więc tak, no Belgia, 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 no Belgia na pewno jest słabsza niż Francja, no ale wiemy, że taki mecz także można przegrać, więc cóż, chwila prawdy, czy uda nam się pokonać Belgów? cztery do dwóch i witam Państwa w półfinale po dogrywce. Erling Haaland, Brandt, czyli do, było dwa do dwóch do końca meczu, dziewięćdziesiąt minut, więc Brandt, De Bruyne, Isak oraz Tielemans, a wy w dogrywce bramki strzela Brandt oraz Haaland, więc to naprawdę to, co gra ta reprezentacja nieobecnych, to jest po prostu jednym słowem hit. Wielka forma naprawdę Haalanda, to trzeba tutaj pochwalić Norwega. No i cóż, to taki złożony skład naprawdę daje radę, no ale zobaczmy, z kim zagramy w półfinale. No patrząc tutaj, no to raczej no tutaj wiemy, że wyszliśmy. Włosi by wygrali, tutaj to są przewidywania, Niemcy, Portugalia, więc zagramy z reprezentacją Włoch o wielki finał. Więc to cóż, to zaraz się przekonamy, czy zagramy w finale, no ale na razie już ta symulacja naprawdę bardzo mocno oddaje. A więc mecz z Włochami, jak to już tradycja, kiedy mamy półfinał, to oglądałem mecz cały, z najlepszymi oczywiście akcjami. No i tutaj się przekonamy, jak po prostu no skład nieobecnych sobie poradzi. No ja jestem, szczerze mówiąc, bardzo ciekawy. Na biało nasza Cracovia, czyli tak naprawdę skład nieobecnych, na niebiesko Włosi, na to wszyscy się oczywiście domyślamy. No i cóż, to jeżeli wejdziemy do finału, no to będzie już piękna historia. Haaland tutaj musi na pewno pociągnąć mocno drużynę, no jeden z najlepszych zawodników w całej grze overallowo, więc powinien dać radę oczywiście. W ogóle patrząc na te plansze, to one się bardzo dziwnie posuwają, tak szczerze. Naprawdę jest to dosyć ciekawe, ale cóż, piętnaście minut, zobaczmy sobie statystyki.
Na razie posiadanie piłki na stronę Włochów, żadnego strzału nie było, a to trochę dziwne. W ogóle patrzcie, to jest jakiś niewidzialny też zawodnik. Więc coś się tutaj zlagowało i strzał na bramkę. No i cóż, skład nieobecnych z pierwszym strzałem. Ciekawe, kto jest taki niewidoczny. To jest ciekawe, ale ktoś jest na pewno, bo ta piłka chodzi dosyć daleko od tej planszy po stronie naszych białych. I cóż, no na razie piłka ładnie jest rozgrywana, dosyć wyrównany mecz, no czy Włosi po pierwszym strzale nie zdobyli też pierwszego gola. Yy, tak się nie dzieje, strzał niecelny z tego co widzimy, bo nie ma szansy na strzelenie bramki. Ale no cały czas tutaj coś się może wydarzyć. No to trzeba sobie po prostu powiedzieć. Yy, no i cóż, zaraz się kończy też pierwsza połowa, jakby były jakieś rzuty karne też byłoby na pewno tutaj ciekawie. No ale i tak już według mnie ta drużyna doszła naprawdę daleko, bo aż do półfinału. I jest strzał, ale nic z tego nie ma. I cóż, to Włosi tutaj bardziej grają z kontry chyba z tego co widzę, ale w stu procentach pewny nie jestem, no bo widzimy tutaj tylko te plansze, jakbyśmy grali w Warcaby tak naprawdę. E, no i co, no pierwsza połowa się skończy prawdopodobnie bez gola, no chyba że teraz coś Haaland, ale broni tutaj Gianluigi Donnarumma, no i cóż, zero do zera po pierwszej połowie, no i przechodzimy do połowy drugiej. No i teraz Włosi będą pewnie mocniej atakować, strzelają, czy na pustą bramkę można dobić, można dobić, ale Ortega, czyli dosyć niedoceniany bramkarz Manchesteru City, broni, który nie zagra także na Euro, no ale jednak się Neuera i Ter Stegen, no to nie dziwię się, że rezerwowego bramkarza nie powołali. I teraz Haaland wybiega. Jest także Isak oczywiście. Haaland jest. Tutaj rozegranie jeden do zera i to Berardi taki niewidoczny. Berardi z golem w sześćdziesiątej minucie. No i skład największych nieobecnych coraz bliżej awansu do finału. Bramek więcej, czy strzałów więcej, szans więcej, posiadaje piłki gorsze, ale no jeżeli tutaj się zamurują, a zawodników do tego mają, bo jest nieobecny Mats Hummels, jest Savic, czyli naprawdę doświad-, doświadczeni zawodnicy, no to powinno się udać tutaj do finału wejść, a z kim zagrają w finale, no to przekonamy się też zaraz. Cały czas tutaj y, odegranie Berardi z tym golem wcześniej, nie wiem czy on strzelił tak naprawdę, i rzut wolny, który wykonuje Erling Haaland, a z tego co wiemy z symulacji, rzuty wolne w symulacjach często siada, siadają, ale to jest też takie no, dośrodkowanie bardziej broni Donnarumma, więc cóż, to ostatnie piętnaście minut dla Włochów, żeby się tutaj bronić. Na czymś się to uda. Jest strzał broni Donnarumma, no cały czas w grze Włosi, no Donnarumma tutaj nie pozwala na drugą bramkę, bo to by zakończyło mecz i znowu broni. Zobaczmy sobie na jego ocenę, jeżeli się da, sześć zero, więc to nie jest jakieś wysokie, dwa do zera. Aleksander Isak, no i cóż, no znowu finał. Znowu finał w pierwszej symulacji, no wątpię, że tutaj Włosi dadzą radę odrobić dwie bramki w dziewięć minut. No ale nie takie rzeczy futbol widział, więc to cóż. Zaraz widzimy się w wielkim finale. pięć minut do końca, jest strzał Berardi, który także nie pojedzie, nie, Nie, przez kontuzję chyba nie pojedzie, z tego co pamiętam. Tak przynajmniej mi się coś kojarzy, bo czytałem największych nieobecnych na Euro i Berardi tam oczywiście był. Więc cóż. Dwie minuty do końca. Dwie minuty do końca i cóż. Skład nieobecnych jedzie na finał Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i już sprawdzamy z kim, no i sprawdzamy z kim mogliby zagrać. To cóż, zróbmy tutaj po takiemu, że Niemcy kontra Gruzja, nieobecny Cracovia, Kraków, jak chcecie tak możecie mówić, to i zobaczymy, czy znowu Niemcy w finale oczywiście, ale zobaczymy, czy uda się składowi nieobecnych piłkarzy pokonać właśnie Niemców na ich własnym terenie w finale Euro. Więc cóż, przed nami wielki finał, trzeba powiedzieć to cóż, bo tutaj oczywiście większe szanse, więc co? <laughs> Znowu to gadał, to nie wiedziałem z taką częstotliwością. Niemcy kontra skład nieobecnych, czy oni wygrają to Euro, to jestem naprawdę bardzo ciekawy. Z reprezentacją Włoch poszło naprawdę łatwo. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Przechodzimy automatycznie statystyki. Na biało już wiemy, nasza drużyna, na czarno jest to drużyna Niemiec, którzy no, ostatnio przegrali z Polską w symulacji. To już prawie wszyscy widzieliśmy. I czyżby strzał tam, bramka, pamiętam, padła bardzo szybko, bo chyba to było w piątej minucie strzelił Leroy Sané. No ale tutaj, no, tak szybko tej bramki chyba jednak nie strzelą, bo my dziesiątą minutę i cały czas zero zero. No ale potencjał w drużynie jest. W ostatnim meczu to chyba pokazali i broni Ortega. No Ortega także na Euro nie pojedzie, jest tej Hummels, jest tej Goretzka, jest Werner na ławce, jest wiele piłkarzy, których kojarzymy z reprezentacją Niemiec. Więc zobaczymy, czy to będzie miało jakieś odzwierciedlenie na normalnych boiskach. No to się przekonamy na pewno. Jest Werner, broni Ortega i nie ma bramki cały czas. Ale Niemcy tutaj mocniej na pewno cisną. No na razie tutaj skład nieobecnych jest nieobecny też na boisku, bo zero strzałów, zero szans, ale może jakaś tutaj zabójcza kontra. Jedna poleci, po której padnie najważniejszy gol. trzydziesta druga minuta. trzynaście minut do końca. Jest y, atak, jest strzał i jeden do zera. To my strzeliliśmy? My jesteśmy, my jesteśmy na czarno. Co za fuck up? Co jest? To Berardi, to my nie byliśmy na biało. To ja źle popatrzyłem, Niemcy są na biało, my jesteśmy na... Nie wiedziałem, że Cracovia ma czarne stroje w ogóle. Co się dzieje? W połowie symulacji się dowiedziałem. Czyli my tak cisnęliśmy od samego początku. No teraz ma to sens. Ha, lo, Leroy Sané. To było do przewidzenia, no niestety. Koniec pierwszej połowy i zobaczymy, jak to będzie w połowie drugiej. Widzimy tutaj znowu niewidzialne, niewidzialny Berardi. No to jest Berardi na pewno, no bo już to zauważyliśmy. Na razie remis, na razie nikt jeszcze tego euro nie wygrywa, ale także nikt nie przegrywa. czterdzieści minut do końca, czterdzieści... No zaraz już prawie trzydzieści. Zobaczymy, czy ktoś się pokusi, czy będzie jakaś dogryweczka.
Coś w tym stylu, zobaczymy. W ogóle białych piłkarzy jest mniej przez to, że są niewidzialni. Niektórzy dwa do jednego. Boże, to są biali teraz, to mi się tak mylą te kolory, że jestem daltonistą ewidentnie, no. To nie wiem, to... Niemcy dwa do jednego, no dobra, na czarno jesteśmy my, na biało są oni. Teraz już wiem, że to my, Leon Goretzka dwa do dwóch, więc Niemiec Niemcowi taki sprawia los. I mamy dwa do dwóch, sześćdziesiąta piąta minuta, więc jest grad bramek. Czyli to jednak tym razem reprezentacja Niemiec ma niewidzialnego piłkarza. Teraz to dużo tłumaczy. No czy teraz będą padały bramki? Czyś otworzył Gorek Woli, tak Gorek... Worek goli! Gorek Woli. Nie wiem, dzisiaj to są naprawdę jakieś ciężary z mojej strony. Jest strzał, ale broni bramkarz, broni bramkarz. I mamy osiemdziesiątą minutę tego spotkania. Czy będzie Haaland? No Haalandowi zabrakło tutaj tej pary, żeby strzelić. No cóż, to zaraz się powinien mecz rozstrzygnąć. pięć minut do końca, czy Niemcy to rozstrzygną? Nie, jest teraz kontra. Zawodników nieobecnych na Euro. Niektórzy nie jadą przez kontuzję, niektórzy dostają powołania, niektórych drużyna po prostu tam nie gra. Eee, teraz, no tutaj coś będą kminić, ale no, czy będzie gol? Nie ma. Więc cóż. Kto wy... Wygraliśmy cztery do trzech, znaczy dwa do trzech. Gnabry strzela w sto jedenastej minucie. No i cóż, drużyna nieobecnych wygrywa Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Według mnie niesamowita historia, naprawdę się jaram tym odcinkiem, gdyż nie spodziewałem się, że w pierwszej sytuacji się uda znowu wygrać. Więc cóż, ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, no i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!